Witajcie po świętach. Zobaczcie, piękna pogoda, trzeba coś z tymi różami zrobić. No i bierzemy się za robotę. Będziemy dawać nawóz. Jaki nawóz najlepszy pod róże? No zobaczcie, tu nie może być żadnych chwastów. Jak zresztą przy każdej roślinie, może te starsze drzewka już nie tak bardzo, ale jeżeli chodzi o krzewy ozdobne, to jak najbardziej tu będzie czyściutko, fajnie. I teraz zobaczcie, według mnie najlepszym będzie rozwiązaniem obornik granulowany. Tu posypiemy sobie, o, i będzie bardzo ładnie. O.
Jeszcze mączka bazaltowa jest jakby coś troszkę masz.
No na razie przekopię tutaj obornik granulowany, najlepszy. Nawozy są właśnie takie według mnie. Nie wiem, co Tania o tym sądzisz.
No ja też jak jakoś wolę to niż...
Dla, dla róż czytałem właśnie, że najlepszy będzie. No ja czytałem.
Jak już nie macie, to mineralne, no ale...
Czytałem, ale też, moi drodzy, z własnego doświadczenia widziałem. Miałem taki raz doświadczenie, że posypałem właśnie obornikiem jedną różę, a drugiej nie. I po roku, uwierzcie mi, była wielka różnica. Teraz tak, jeszcze troszkę mączki bazaltowej. Nie zaszkodzi.
Bo tutaj minerałów trochę.
Skała, tak, skała zmielona.
Mhm.
Mnóstwo minerałów, mikroelementów. O, tak nie za dużo, wystarczy, to się wchłonie ładnie. Mają być deszcze. Także, jak macie różyczki i chcecie, żeby pięknie kwitły i żeby były odporne też na choroby, na tą czarną plamistość, to po prostu stosujcie. O, tak troszkę przemieszać, żeby to ładnie się wymieszało. I tyle, moi drodzy.
A, a jeszcze te swoje złoto żółte? Nie, nie.
Nie będę dawał z tego względu, moi drodzy, bo to jakoś do róż mi nie pasuje, tak? Bo oczywiście jak drzewka owocowe to, to owszem, a zobaczcie, róża i taka w trochę w oborniku, to czy to będzie ładnie wyglądało. Jak sobie chcecie, rzeczywiście jak chcecie, dodajcie tego żółtego złota. Ja nie daję, chyba że Ania potem jeszcze da, to już jej sprawa. Ja uważam, że wystarczy dać tego obornika granulowanego, on się ładnie rozpuści i po prostu wizualnie tu jakąś ładną korę może dać, tak, czy, czy, czy zrębki drewniane, żeby też ładnie wyglądało. Wiadomo, róża to jest głównie, sadzimy nie dla owoców, tylko dla efektu wizualnego, więc ja uważam, że też to, żeby ładnie było wszystko i mamy zrębkę, tak, ale też ładne takie drewienka miałem na myśli, kolorowe, tak, żeby to ładnie wyglądało, tak, zobaczcie, jak to pięknie w ogrodach angielskich wygląda.
Mamy zrębkę przekompostowaną. No w sumie tak, faktycznie. A, okej.
Także czerpcie te inspiracje z internetu, z telewizji, tak, ale też u nas też to będzie ładnie zrobione, więc myślę, że jakieś dwa miesiące, jak one ładnie rozkwitną, na, pe- na pewno będzie relacja z naszych róż. Ona już została przycięta, zobaczcie, ta Róża pnąca. Na ostatnim filmiku pokazywaliśmy Wam, jak to przyciąć, więc też obejrzyjcie. Kupujcie kalendarze, planer ogrodowy na kwiecień. Cały czas jest edytowany, więc nowe rzeczy dochodzą tam. Do wielu zagadnień macie tam filmiki, więc wysyłany jest ten planer w dwóch formach P D F do odczytu, do druku oraz O D T. Możecie sami go po prostu sobie we własnym zakresie coś zmienić, coś dodać, więc to jest super sprawa, tak? Otwieracie po prostu w komputerze sobie i dopisujecie według swojej działki, według swojego ogrodu, co Wam tam się pozmieniało. Cześć moi drodzy.